Siema, omówimy sobie dokładnie wszystkie mechaniki ligowe w Path of Exile dwa, a dzisiaj pod lupę bierzemy Expedition. Dowiecie się tutaj wszystkiego, jak dokładnie działa dana mechanika i jak na niej możemy zarobić. Zapraszam do oglądania. siedemdziesiąt procent oglądających nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, więc jeśli podobają Ci się moje materiały, to zostaw subka. Dzięki. Expedition, czyli po polsku Ekspedycja, pojawiła się już dawno w pierwszej wersji Path of Exile i została również zaimplementowana do Path of Exile dwa, lecz sporo się w niej pozmieniało, więc film będzie dobry zarówno dla osób, które nie miały styczności z żadnym PoE do tej pory, ale ci, co grali w jedynkę, a w dwójkę jeszcze nie, to na pewno trochę informacji tutaj zaczerpną. Dobrze, na początek omówimy sobie, jak wygląda taka ekspedycja zwykła, taką, którą możemy znaleźć na mapie, oczywiście jeżeli na danej mapie ta ekspedycja występuje, e, bo są jeszcze e, takie osobne, wielkie mapy, które są jedną wielką ekspedycją, ale do tego sobie przejdziemy później. E, Na początek właśnie chcę znaleźć ekspedycję i pokazać wam w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi. E, Omówimy sobie wszystkie tutaj detale dotyczące tej mechaniki, także e, no dajcie mi chwilkę, ja tą ekspedycję znajdę i zaraz do was wrócę. I teraz na czym w ogóle polega ekspedycja? Ekspedycja polega na tym, że jak podejdziemy jeszcze do tego N P C ka, pojawia nam się tutaj place'owanie eksplozywów, czyli takich materiałów wybuchowych. E, Defaultowo jest to pod V. No i wszystko w obrębie tego wybuchu, który sobie wybierzemy, e, się odpali. I teraz tak. E, Remnanty e, dają nam różne bonusy, ale buffują też mobki, które są w zasięgu e, tego wybuchu. E, Ja mam w drzewku, że mam tylko jeden wybuch. E, Wy jak nie macie jeszcze rozwiniętego drzewka ekspedycji, to będziecie tych wybuchów mieli więcej. No i wszystko w obrębie tego wybuchu dostaje te buffy, czyli jak ja na przykład zrobię tutaj e, wybuch, jak widzicie, e, on obejmuje tutaj trzy te remnanty plus wszystkie te czaszki, które są mobami. Em, To te moby będą miały właśnie większy pack size, będą miały więcej rarity e, chesty, które są też w obrębie, bo tutaj na przykład to jest chest. No i też mobki będą się respić z piętnaście procent mniej H P, ale e, nie można e, uniknąć ataków tych mobów. Mają większy freeze build-up, flammability, magnitude i cze- szansę na szok, czyli elementy mocniejsze. No i do tego e, mogą przebijać nasz e, armor w dwustu procentach zadawanego fizycznego damage'u, czyli po prostu są nabuffowane moby. Teraz tak, jeśli macie kilka wybuchów i powiedzmy postawicie sobie wybuch, że obejmuje tylko ten remnant, ale też dacie na ten, na ten i na ten, to pierwszy wybuch będzie tylko z tymi mobami, z tego pierwszego remnantu. Drugi wybuch będzie już i z tym remnantem, i z tym. Trzeci wybuch będzie już z tymi trzema remnantami, czyli te wszystkie moby dookoła e, dostaną buffy z tych trzech remnantów. I powiedzmy czwarty wybuch, jak obejmie te dwa, to be- te moby dookoła, które też obejmie ten wybuch, będą miały buffy i z tego, i z tego, i z tego, i z tych dwóch, nie? Czyli mm, to nie jest tak, że sobie ustawicie kilka wybuchów i każdy wybuch działa na te moby z z tym, co było w zasięgu tych wybuchów. Nie, one po kolei jakby progresują i te buffy się dodają. Warto o tym pamiętać. I teraz tak, czego my chcemy szukać w tych remnantach? Bardzo fajnym modem jest Expedition Logbooks, właśnie nam się trafił, z Runic Mobów. I teraz warto sobie omówić, co to są Runic Moby. Otóż Runic Moby to są te większe czaszki. Jak widzicie, macie tutaj takie malutkie em, czaszki w różnych miejscach, to są zwykłe moby lub niebieskie, a te duże czachy to są właśnie Runic Moby. E, Runic Moby są mobami rare, z mobami żółtymi, więc dają więcej dropa, więcej expa i tak dalej. No i jeśli odpalimy sobie właśnie jakieś bonusy dla tych Runic Mobów, to jeszcze lepsze z nich są dropy. Tych Runic Mobów zawsze chcemy jak najwięcej, bo po prostu no, jest z nich dobry drop. I teraz tak, szukamy właśnie em, ilości Expedition Logbooków z tych mobów. Co to są logbooki, to sobie jeszcze omówimy e, w dalszej części filmu. Em, są to takie po prostu mapy osobne, które są jedną wielką ekspedycją. Em, następnie szukamy wszystkiego, e, co jest właśnie pod ilość mobów, na przykład em, ilość rare mobów, czy tam runic mobów. Jest też taki remnant, który duplikuje nam runic moby. Są takie remnanty, które wpływają na, na quantity lub rarity z mobów, więc takich rzeczy chcemy szukać. Um, oprócz tego możemy też robić ekspedycje na chesty. Jeśli akurat nie macie za bardzo remnantów na runic moby, na pack size, ale macie dużo na rarity z chestów, dużo na jakieś quantity z chestów i tak dalej, to można tymi wybuchami objąć właśnie jak największą ilość chestów. Chesty to są właśnie te takie tabliczki różne i można tych remnantów na chesty objąć jak najwięcej, plus właśnie tych skrzynek. No i na tym mniej więcej to polega. To jak, jakie remnanty używać dokładnie i jak to obejmować, to na pewno w praktyce sobie się tego wyuczycie. Ja wam mniej więcej powiedziałem i nakreśliłem, czego bym tutaj szukał i w jaki sposób to robił. I zróbmy naszą pierwszą ekspedycję. Ja gram akurat pod jeden wybuch, bo jest to bardzo wygodne. Nie musimy wtedy tych wybuchów jakoś tak, no nie musimy tego planować tak bardzo, tylko wchodzimy, stawiamy jeden wybuch, cyk, detonujemy, od razu mamy moby, skrzynki i lecimy dalej. Jest to bardzo wygodne, po prostu dlatego to lubię. E, także postawmy ten jeden wybuch. Wydaje mi się, że tutaj jest fajny, bo obejmuje dużo remnantów, obejmuje jakieś skrzynki, runic moby, więc myślę, że takie miejsce jest ok. I robimy detonację. No jak widzicie, wychodzą moby, pojawiają się skrzynki. Tych skrzynek będzie dosyć sporo. E, czasami potrafi z nich ładnie sypnąć. Akurat teraz mieliśmy remnanty, e, tylko jeden remnant na skrzynki, więc one nie będą jakieś super. E, w ogóle ta ekspedycja jakaś taka średnia się trafiła, mało z niej dropu. Uwierzcie mi, że czasami te ekspedycje są potężne i sypią naprawdę dużo luta. No to akurat była taka średnia, wiadomo, to jest nadal R N G, e, czasami się trafi lepsza, czasami gorsza. W Path of Exile dwa mamy sześć walut, które pozyskać możemy robiąc ekspedycje. Są to Order Artifact, Broken Circle Artifact, Black Scythe Artifact, Sun Artifact, Exotic Coinage i Runic Splinter. Pierwsze pięć omówimy sobie teraz przy okazji N P C-ków, a szóstą tą walutę omówimy sobie później, już jak będę mówił o bossach. Dobrze, mam przy sobie wszystkie te pięć walut. E, zaczniemy od Tuyena. E, u niego możemy kupić biżuterię oraz paski, ponieważ w Path of Exile i w Path of Exile dwa paski są za-, zaliczane jako biżuteria. Em, no i jak widzicie, mamy sobie tutaj różne biżuterie i no te itemy nie są jakieś zbyt dobre, aczkolwiek, e, to nie tak działa. Najpierw wybieramy sobie item, e, którym jesteśmy potencjalnie zainteresowani. Jak widzicie, to kosztuje już jeden artefakt, akurat e, u Tuyena to jest to Black Scythe. E, I jeśli klikniemy Buy, to przechodzimy do modyfikowania, jakby tworzenia tego itemu. Dodaj, e, moda i stwórz, żeby przedmiot był rare, czyli żeby stał się żółty. Em, dodała się mana, mm, i teraz co? Możemy przerolować sufiksy za, e, jeden black site'owy, e, te currency. No zróbmy, przerolujmy, bo są słabe. Niski Chaos Res siadł. Em, no mana też jest tutaj, many byśmy nie chcieli. Upgrade'ujemy, usuwamy manę, dodajemy prefiks. Em, trafił się Physical to Attacks, niestety. No i mamy ostatni, e, ostatnią możliwość, e, dodać randomowy sufiks i już odebrać przedmiot, ponieważ, e, tego nie możemy klikać oczywiście w nieskończoność. Dodajemy moda, odbieramy przedmiot. No, wyszła straszna kupa, prawda? I teraz tak, jeśli nie ma tutaj żadnych fajnych przedmiotów, które by was interesowały, no to można sobie to przelosować, e, korzystając z tych Exotic Coinage. I u każdego vendora, e, te przelosowywanie jest właśnie za te Exotic Coinage. Przelosujmy sobie, zobaczycie, o co chodzi. O, mamy tutaj, zobaczcie, jakieś też złote paski, nie? E, możemy sobie taki pasek wziąć i co tutaj nam się trafi? No dodajmy suffix, nie? Dodajemy suffix, zszedł jakiś niski lightning res. Em, usuń, em, modifier z najniższym modifier levelem. E, tutaj akurat nam to usunie dwa z jakiegoś powodu. E, dodaj prefix modifier, cyk. E, dodało nam prefiks i teraz mamy przerolowanie wszystkich sufiksów. Przerolujmy, bo tutaj jedynie fire jest w miarę. Mm, I co nam się trafiło? Life regenka, e, mniejsze zużycie flaszek, cold res, całkiem nieźle. Em, I teraz tak, zobaczcie, możemy przerolować wszystkie prefiksy i odebrać przedmiot, albo po prostu odebrać przedmiot. Em, na ten moment jest on całkiem, powiedzmy, że ok, więc ja już nie będę przerolował, nie będę ryzykował, że ten hub tutaj stracę. Em, po prostu odbieram sobie ten przedmiot. Jeśli chodzi o Roga, e, u Roga płacimy order artefaktami i u niego mamy wszystkie armory i działa to na tej samej zasadzie, czyli jeśli kupimy przedmiot, możemy go modyfikować. Gwennen to jest od broni, e, różnych broni, kusze, łuki, ale też wszystkie te magiczne, wandy, staffy i tak dalej tutaj znajdziecie.
I ostatnim z tych vendorów jest Danig. Da, u Daniga możemy za sun artefakty kupić jakikolwiek inny artefakt, czyli jeśli zbieramy sobie powoli te suny, mamy ich większą ilość i nagle chcemy, nie wiem, pogamblować sobie jakieś tam buty, rękawiczki, czy tam jakąś jewelry, to zależnie od tego, jakich artefaktów potrzebujemy, to u niego możemy sobie te artefakty kupić. Dobrze, teraz przejdziemy do logbooków. Logbooki to są takie książeczki, jak widzicie tutaj dany logbook dostaje randomowe mody, ale też jest podpięty pod randomową mapę i sypie randomowe właśnie te artefakty. Tutaj mamy Order of the Chalice, to będą Order artefakty lecieć, Druids of the Broken Circle też mamy, jeszcze jest Black Site i Knights of the Sun. I właśnie z tych różnych lecą te cztery waluty, a jeśli chodzi o Exotic Coinage, to Exotic Coinage oczywiście lecą z każdego z tych typów logbooka. Jak robimy logbooki, to później się nauczymy, które mapy są przyjemniejsze, które mniej. To też możecie się nauczyć, jak będziecie chcieli to farmić na dłuższą metę. Żeby odpalić logbooka, musimy pójść do Daniga. Dajemy Show Expedition Map i tutaj tego logbooka umieszczamy. I teraz tak, jak widzicie, ten logbook właśnie ma do wyboru dwa różne te typy map i dwa różne, one mają różne modyfikatory. I teraz tak, albo kierujemy się tym, który ma lepszy mody i lepszą mapę, lepszy jakby layout, jeśli już znamy oczywiście mapy, albo tym, jakie artefakty chcemy po prostu z tego wyjmować. Ja raczej kieruję się zazwyczaj tym, jakie są modyfikatory, przede wszystkim jaka mapa, bo artefakty w tej lidze akurat nie są jakieś mega drogie, więc można nawet jeśli potrzeba je dosyć tanio kupić. No i teraz tak, na jakie ja mody zazwyczaj patrzę? Bardzo fajne jest na przykład liczba wybuchów i zasięg wybuchów, czyli Explosive Radius i Number of Explosives. To jest bardzo fajne, szczególnie jak się połączy, że mamy większy zasięg rażenia tych wybuchów i większą ilość tych wybuchów. Wtedy możemy dużo więcej na tej mapie wyciągnąć. Oprócz tego oczywiście number of um, monster markers jest fajny, ale też jest, remnanty mają dodatkowe suffix lub prefix. To też jest spoko, bo te sufiksy, prefiksy w remnantach dodają nam różne bonusy, takie jak większa ilość rare mobów, większe quantity i tak dalej. No raczej tutaj staramy się zawsze zerknąć na te mody i zobaczyć po prostu, która według was jest lepsza. Ja bym powiedział, że ta mapa jest lepsza tutaj u góry, ponieważ mają podobne mody, aczkolwiek ta u góry ma lepsze procenty, więc wybieramy sobie Order of the Chalice. Otwiera nam się mapka. Mapa jest jedną wielką ekspedycją. I teraz pierwszą rzecz, na jaką powinniśmy zwrócić uwagę, to czy jest boss na mapie. Na tej mapie akurat bossa nie widzę. Boss to jest taka ikonka, która teraz wam się wyświetli na ekranie.
E, jeśli mamy na ekspedycji bossa, to ja zazwyczaj robię to tak, że idę w remnanty, które buffują właśnie czy to rarity, czy quantity z monsterów, czy ilość artefaktów i tak dalej. I robię tak typowo mapę pod bossa, bo oczywiście, tak jak wcześniej wam tłumaczyłem, każdy remnant, który użyjecie, on ma jakieś buffy. I te buffy będą również oddziaływać na bossa, także nie chcemy tutaj sobie zbyt przegiętego tego bossa zrobić. Ja zazwyczaj jak robię mapę pod bossa, to właśnie idę w te remnanty na jakieś quanty, ale też patrzę, żeby za dużo buffów mu to nie dało. I wiecie, robię jeden remnant, drugi, trzeci, czwarty, piąty, tam jakie są fajne, boss i sobie zabijam bossa. Jeśli mapa jest bez bossa, no to tutaj już przede wszystkim musimy zobaczyć, jakie te remnanty są podświetlone, bo w tej lidze dodali to, że remnant się tak podświetla nam pomarańczowo, te takie lepsze. Tutaj jest to, jak widzicie, na rarity. Jeszcze zobaczę sobie jakieś inne remnanty, czy one też są rzeczywiście podświetlone na rarity. Ale jeśli tak, to musimy sobie to jakoś fajnie rozplanować tak. I jest to rarity z mobów. Czasami się może trafić właśnie coś na skrzynki bardziej, wtedy chcemy bardziej większą ilość tych skrzynek wybrać. No tutaj raczej będziemy się kierować tym, żeby wziąć jak najwięcej tych właśnie remnantów na rarity z mobów i jak największą ilość mobów przy okazji obejmować tymi wybuchami. Więc zaczniemy sobie oczywiście od tego tutaj pierwszego, bo on jest najbliżej do detonatora. Od detonatora zawsze zaczynamy te eksplozywy kłaść. Zobaczcie, tutaj damy radę sobie objąć i rarity, i tą dziurę. Dziura taka to jest takie podziemne przejście, gdzie są dodatkowe skrzynki, też warto je brać. Od razu moby będą odporne na fire, to aż tak mi nie przeszkadza. Tutaj mamy, jako że idziemy mapę pod moby, to bierzemy jeszcze ilość artefaktów z mobów, bo czemu by nie, fajna sprawa. No i idziemy raczej tędy, bo tutaj są dodatkowe remnanty, dodatkowe moby. Staramy się też nie przegiąć oczywiście z tym wszystkim. Ilość artefaktów z mobów, no jako że idziemy pod moby, to oczywiście to bierzemy jak najbardziej. Tu jest też duża ilość różnych mobków. Kładziemy sobie tutaj wybuch i pójdziemy tą plażą tutaj po te dwa kolejne remnanty na rarity. Tu już jeden mogę objąć, tutaj bierzemy drugi i lecimy dalej. Quantity, wszystko na chesty, tego nie bierzemy, bo chestów raczej nie będziemy za dużo tutaj robić. No i staramy się objąć jak największą ilość mobów. Kolejne rarity tutaj mamy, oczywiście je bierzemy. Ilość artefaktów z mobów ponownie się opłaca wziąć. Idziemy dalej, znowu rarity, rarity, no już sporo buffów mają te moby, one będą ciężkie w tym momencie już na pewno. Tutaj no spora ilość mobów, odporność na physical też możemy wziąć. Tutaj jeszcze jest sporo mobów, także to zrobimy na koniec. No i, a, jeszcze jeden wybuch mamy, ok, no to jeszcze gdzieś powiedzmy, że tutaj odpalamy. I tak jak mówiłem, te wszystkie mody, one jakby nie działają od razu na ten pierwszy wybuch. Pierwszy wybuch będzie tylko z tym sześćdziesiąt procent rarity i każdy kolejny wybuch już ulepsza te kolejne wybuchy.
o te mody, które były w remnantach. Do dziury sobie zejdziemy na końcu, na razie sobie poklirujmy te wszystkie moby. Będzie też sporo pewnie artefaktów tutaj leciało, bo dużo po drodze było właśnie tych remnantów na artefakty. Co prawda ten remnant na artefakty to chyba tutaj dopiero pierwszy wybuch, więc od tej pory już ich będzie więcej. No zobaczcie, już artefakty, coinage lecą, sporo jest tego loota. Ogólnie bardzo przyjemnie się farmi te logbooki. I teraz tak, lecą nam tutaj jeszcze Runic Splintery. Runic Splintery są to takie właśnie kawałeczki, za które możemy wejść na bossa, bo jeśli takiego bossa nie znajdziemy fizycznie tutaj na logbooku, bo na niego jest jakaś tam mała szansa, to możemy sobie po prostu na tego bossa wejść tymi fragmentami. Walkę z bossem jeszcze wam niedługo pokażę. Trafił nam się tutaj unikatowy strongbox. Ja później wrócę po tego strongboxa, żeby też tutaj nie siedzieć godzinę, ten strongbox jakiś długi jest. No i clearujemy sobie. Jak widzicie, te artefakty i takie różne pierdoły to głównie z tych runic mobów lecą, z tych mobów rarowych, więc na nie chcemy zwracać uwagę. No, mieliśmy też dużo rarity z mobów, więc te moby też dużo lepsze orby rzucają. No akurat nam się nie przyfarciło, żadnego tutaj jakiegoś divina nie wydropiliśmy, ale jest spora szansa. I teraz tak, zobaczcie, wydropiliśmy mm, aż pięćdziesiąt cztery order artefakty i jedenaście runic splinterów. Pierwsza wejściówka, jakby pierwszy poziom tego bossa to jest pięćdziesiąt splinterów, później sto i tak dalej. Także tak wygląda logbook. Teraz przejdziemy sobie już do bicia bossa i później omówimy sobie drzewko na tę ekspedycję. Ok, mamy pięćdziesiąt runic splinterów, cofamy się tym domkiem tutaj na początek naszego atlasu i w Realmgate'cie wsadzamy te splintery, bierzemy pięćdziesiąt i przenosimy się do bossa. Walka z bossem nie jest dosyć, nie jest jakoś trudna. No wiadomo, jak są ostatnie poziomy tego bossa, to on będzie miał dużo więcej H P, dużo bardziej będzie odporny. Wtedy ta walka jest dłuższa, cięższa. Jeśli chodzi o te pierwsze jego poziomy, to jest całkiem łatwy. Powinniście sobie z nim bez problemu poradzić. Widzicie, jak H P mu szybko schodzi. Oczywiście my go jeszcze nie zabijemy, bo on ma taką fazę, gdzie się jeszcze leczy. Dostaje odporność. O, widzicie, na koniec jest teraz niewrażliwy. Zacznie się leczyć. Ale już po tym, jak się raz uleczy, to jesteśmy w stanie go dokończyć. Spróbujemy go szybko teraz. Cyk. I zaliczone. Boss zabity. I teraz co daje nam zabicie bossa? Zabicie bossa daje nam dwa punkty do atlasu. Pierwsze dwa punkty dostaniemy podczas pierwszego spotkania ekspedycji zrobienia na mapie, a kolejne punkty, czyli do punktów czterech, sześciu lub ośmiu, musimy już zabijać te bossy. Za bossa za pięćdziesiąt splinterów dostaniemy czwarty punkt, za bossa za sto splinterów sześć i za bossa za sto pięćdziesiąt splinterów osiem. Jeśli chodzi o dropy z bossa, to dropi on właśnie następujące unikaty, które możecie zobaczyć teraz na ekranie. Przy czym warte podkreślenia jest tutaj flaszka Olroth Resolve, która w tym momencie kosztuje najtańsza siedemset egzaltów, przy czym full roll teraz najtańszy kosztuje siedemnaście divine'ów, czyli no taka flaszka kosztuje między dziesięć a siedemnaście divine'ów, zależnie jaki roll nam się trafi. E, jakie jest drzewko? Omówmy sobie je na szybko. Większa ilość logbooków dropionych przez runic moby, czyli te moby rarowe na mapkach, na zwykłych ekspedycjach, oraz to, że mamy tylko jedną eksplozję, ale eksplozja jest o sto pięćdziesiąt procent większa i e, jej zasięg, gdzie możemy tą eksplozję postawić, jest też o sto procent większy. Następnie znowu dziesięć procent na logbooki, te małe nody dają. Później trzydzieści procent więcej Runic Monster Markers, czyli tych czaszek, które jak obejmiemy eksplozją, to pojawia się Runic Monster. Plus jeden do levela każdego logbooka, który nam dropi na mapkach, oraz to, że Expedition Logbooki mają zawsze cztery implicit modifiery, czyli zawsze te cztery bonusy, o których wam wcześniej mówiłem. Następnie, znowu te małe, nie będę ich omawiał, bo to jest wszystko na logbooki. Mamy pięćdziesiąt procent więcej artefaktów, które dropią moby na mapkach oraz ta reakcja łańcuchowa wybuchów jest pięćdziesiąt procent szybsza, że to po prostu możemy szybciej ekspedycje na mapach robić, o ile nie idziemy w jeden wybuch. Jeżeli idziemy w jeden wybuch, to tutaj się nie opłaca raczej iść. Następnie mamy ilość Rare Expedition Monsterów na naszych mapach oraz ilość Exotic Coinage, czyli tej waluty do przelosowywania w sklepie przedmiotów. Jest to pięćdziesiąt procent większa. Później mamy większą ilość remnantów. Remnanty to są te takie właśnie nagrobki, które dają buffy dane na plus i na minus, oraz to, że remnanty mają dodatkowy prefiks i sufiks, całkiem fajne, to jest też do rozważenia, żeby może w to pójść, bo wtedy z tych remnantów bardzo dużo dostajemy bonusów. Później mamy, że nasze ekspedycje na mapach mają trzy dodatkowe skrzynki i em, skrzynki na mapach się despawnują po pięciu sekundach. Jeśli chodzi o robienie ekspedycji tak typowo pod zarobek na mapach, e, to drzewko, jakie jest sugerowane przeze mnie, to jest używanie tego, że mamy tylko jedną eksplozję, tego, że mamy więcej Runic Monster Markerów, czyli trzydzieści procent więcej Runic Mobów na naszych ekspedycjach, do tego trzydzieści pięć procent lepszy efekt remnantów i dodatkowy prefiks i sufiks w remnantach, żeby więcej one bonusów dawały. Ewentualnie jak chcecie nafarmić sobie logbooków i farmić logbooki, to wtedy cofamy te sufiksy, prefiksy i dajemy w to, żeby były plus jeden do levela logbooków i żeby logbooki miały zawsze cztery mody. Jeśli chodzi o e, właśnie farmienie ekspedycji, to warto wspomnieć o bardzo niedocenionym według mnie mm, tablecie. Jest to tablet Forgotten by Time. Em, można go kupić, on e, kosztuje tylko dwa egzy, coś, co jest w ogóle śmieszną ceną. I roluje się od dwunastu do osiemnastu mapek, tak jak zazwyczaj te tablety mają w zwyczaju, chociaż nie wszystkie, ale większość.
Jak już kupujecie, to kupujcie oczywiście na osiemnaście map. I teraz co robi ten tablet? Ten tablet sprawia, że wszystkie moby z ekspedycji respią się z połową H P już jakby zbitą, czyli tylko pięćdziesiąt procent H P musimy im zabrać, żeby zabić wszystkie moby. Ale co ważniejsze, Runic Monstery na naszych mapach są zduplikowane, czyli mamy dwa razy więcej Runic Monsterów, a tak jak wam mówiłem, to z Runic Monsterów jest najlepszy loot, więc chcemy tutaj tego używać, no bo więcej Runic Monsterów, więcej loota, całkiem fajny tablet, a kosztuje tylko dwa egzalty, więc to jest jak za darmo. No i to by było chyba na tyle, wyjaśniłem wam wszystko, co powinniście wiedzieć o ekspedycji. Dajcie znać w komentarzu, czy materiał wam się spodobał, czy dobrze to wyjaśniłem. Jeżeli wam się spodobał, to też możecie zostawić łapkę w górę. Zapraszam do mnie na streamki, na Twitcha, na mój kanał Twitch, teraz wam się wyświetla na ekranie link do mojego Twitcha i dzięki za obejrzenie. Słyszymy się na streamkach i na kolejnych materiałach. Siema, siema.